Bułat Okudżawa. A kiedy gdzieś w oddali słychać dość niewyraźny odgłos trąb, a słowa jak jastrzębie skrzydła z ust się zrywają w nocny ziąb, melodie gra jak deszcz na przestrzał pomiędzy ludźmi, gdzie się da, nadziei maleńka orkiestra, gdzie miłość pierwsze skrzypce gra, nadziei maleńka orkiestra, gdzie miłość pierwsze skrzypce gra. A w czasie wojny i zamieci, gdy ołowiany padał grad, a kule biły w nasze plecy, bo walka szła o lepszy świat. Dowódca zachrypł, kiedy wrzeszczał, i kto nam rozkaz teraz da, nadziei maleńka orkiestra, gdzie miłość pierwsze skrzypce gra, nadziei maleńka orkiestra, gdzie Adam na gitarze gra. Piachem przebity trąba spięta, fagot wytarty całkiem jest, szwy już rozeszły się na bębnach, lecz klarnecista gra jak pies. Basista ma garnitur ekstra, wszystko co może z siebie da, nadziei maleńka orkiestra, gdzie miłość, nadziei maleńka orkiestra, gdzie Adam na gitarze gra.